Cześć, witajcie na moim kanale. No i przyszedł 20 dzień grudnia. Będziemy drapać okienka w kalendarzach. No i następna mega krzyżówka z numerem 4. Na razie nic się tu nie ułożyło, zero słów. Zobaczymy, co będzie. <clears throat> Na razie tak średnio te krzyżówki wychodzą, ale coś tam wychodzi. Dobra. Lecimy z 20. Gdzie ona tu jest? Tutaj. Co my tu mamy? Muszę wziąć nożyk. Znowu trzeba się doświetlać oczywiście, bo cały czas ponuro. I mamy świeczuszkę. Świeczuszka jak świeczuszka, wiadomo. Zrób dobry uczynek. No, to dzisiaj wszyscy robią dobry uczynek. Mamy takie powiedzonko. <clears throat> W numerze 20. Dobry uczynek. Coś tam może zrobię. Dobra. Lecimy z okienkami. Będzie tu się błyszczeć, bo wiadomo co jest. Ponury dzień. Jak co dzień grudniowy. Czekajcie, może tą lampę sobie tu położę. O. No, dobra. Czyli zaczynamy od numeru 8. Czy będzie gwiazdka w 20? No nie, lody. Sople, sople, sople to by widziała jak zeszłoroczny śnieg. <laughs> Plus 10, kurczę. <clears throat> No to mamy numer 6. Też nic. Mamy dzwonek, niestety za 200. I został numer 21, w którym gwiazdka już jest. No więc tak. Chyba że będzie druga. Na co liczę? 3, 4. No nie. No nie. Dali bałwana i zostały 4 okna. Uuu. Dobra. To lecimy z krzyżóweczką. I co my tu mamy w tej krzyżówce? Literka T.
Jak zawsze człowiek zakręcony. Ale lubię się zakręcić, jak jest wygrana. A myślę, że nie. Albo jest więcej. <clears throat> W. Czy gdzieś jest W? No nie, nie ma. Nie widzę w każdym bądź razie. A może tak być, bo ślepy jak kret. Z. Kurtka Z. Z. Tu mamy sezon na misia. No, proszę. Nie widziałem W. Teraz zauważyłem. No więc mamy tutaj jedno słowo. BMW. I co to było? Z. <clears throat> I. I. I, I. Dobra, ostatnie cztery. U. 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 I czy gdzieś jeszcze jest? Nie ma. Och, ten X to mnie rozwala. Jeszcze dajcie V-kę i będzie dobrze. L. Mamy molo, to drugie. I co tu się stanie? Chyba nic. Tak myślę, że może być literka G. Psie. No właśnie. Dobra, bez komentarza. Lecimy z następną. I tu mamy co? Literka E. Mamy skrzypka na dachu. Się ładnie ustawiły. Jedna przy drugiej. E, co tu się tak zomłapie? E. Trochę tego E tu dali. Hu, hu, hu. Ale w drugiej to znowu będzie kiepsko, co? E. No dobra. Lecimy następne. B. Jak tam przygotowania u Was? B.
Coś tam trzeba będzie zacząć już pomału <clears throat> grzebać, ale to po niedzieli. Wigilię spędzamy na wyjeździe, także nie muszę nic zbytnio przygotowywać za dużo. B. G. No nie wygląda to zachęcająco. <clears throat> Tu nie ma wcale. I. Coś, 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 ale i to by było na tyle właśnie. I literka A mamy. Skrzypek, dobra, A, A. I nic tu się nie chce ułożyć, no. A, A. I było, było. I A. Ha. No tak. I to by było na tyle, nie? O. O, właśnie chciałem mówić, że O by mogło być. No i jest, ale znam życie, to tak to nic nie da, nie? Tak mi się tu dużo wydawało tego O. Tylko że brakuje właśnie tych innych jeszcze. Na przykład D. Mamy osa pierwsze. Pierwsze. No jeszcze dwa by musiały być. R. Tu mamy pierwsze ner. Ren. Drugie. Drugie, czyli dwa. R. R. No i ostatnia szansa C.
<clears throat> Czyli zabraknie. No tak. Teraz nie dali VX jak potrzebne. C, C ruch, Chorzów, Osa i ruch to są dwa. I na tym zakończymy. Tu jeszcze C, ale tu nic nie daje. No dobra, ostatnia szansa w tych dwóch ostatnich. <clears throat> Mamy F. Wczoraj znowu łeb nie nawalała. Ale dzisiaj już ok. Nie wiem, te pogody, takie zmiany, ja strasznie reaguję, jak się robi, jest ciepło, od razu się robi zimno, albo odwrotnie, jakieś wietrzyska, coś, to zaraz normalnie umieram. No, ale już dobrze do siebie doszedłem, znaczy się osiedle. No. M. Czy będzie M? <clears throat> No, w pierwszej nie widzę. M. Tylko jedno. No co zrobić? G. Iga. Iga, słowo. A i Nysa jeszcze mamy, tu już drugie. No to może G. G, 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 G. No nie ma. Cztery literki, dajcie jeszcze coś. C. Cezary i C. E było jeszcze. C. Nie ma więcej. Tutaj mamy cios. Lotto zada mi cios. <laughs> C. Tu jeszcze jest C. <clears throat> No i co tu wyjdzie z tego? W. No W jest, ale nie ma innych potrzebnych. Tu by J było potrzebne albo P.
A jest W. Co się podrapie, to się podrapie. M tu było, M, M było. <clears throat> No to tak myślę, że H powinno być. No. Też tak myślałem, że będzie H. C było, nie jeszcze. No, tak, tak to się omija. O, jeszcze było. No i da to J lub P. No nie, bo gdzie, po co? <clears throat> K. No i niestety. Drugie, czyli wszędzie po dwa. Standard K. No dobrze, numer czwarty przerąbany. Sprawdźmy jeszcze. Jakby co. No dajcie te C. No jest C. C, C. Znowu się gdzieś walnąłem. <clears throat> Czy jest wygrana? Nieźle. Tylko gdzie ja się tu mogłem teraz tu sypnąć? Molo i BMW. Tu A nie było. N też nie było. Raczej nie tu. U było. Ale K nie było. S też nie było. Dobra. Tu też mam dwa Renner. Renner i co tu dalej? Poczekajcie, znajdę, bo za długo to będzie trwało. I już mamy tu literka G była i powstało słowo Bóg, osa i ruch. Czyli mamy 20 zł ponownie. Czyli już mam wygrane. No, fajnie. Czyli jest dwie dyszki. Nie jest pusto. Nie jest pusto. Jest dobrze. Wczoraj było dobrze, dzisiaj też jest. Wczoraj trochę lepiej, ale dzisiaj, no tak jakby było, to w ogóle się nie będę gniewał. Jest CCC, czyli mamy dwie dyszki z numerem czwartym. A tu mamy na razie gwiazdeczkę jedną w jednej świątecznym kalendarzu. Także łoki. Dobra, dziękuję wszystkim za miłe komentarze, subskrypcje, łapki. No i co? Widzimy się 21. Już zbliżamy się, zbliżamy, niedługo nowy rok i tak to będzie wyglądać. Dobra, trzymajcie się. Dużo zdrowia i słoneczka życzę. Do następnego, czyli do jutra. Cześć.